Janusz Piątek, y, trener B K S-u Bochnia. Dzisiaj przegraliście pierwszy mecz y, w rundzie wiosennej. Y, Sprawiedliwie? Zasłużenie dziś Unia pokonała was?
Ciężko powiedzieć, czy sprawiedliwie. No musimy patrzeć, jaka jest rzeczywistość. No przegraliśmy mecz. Wydaje mi się, z najlepszą drużyny, drużyną, z jaką rywalizowaliśmy z tej wiosny i, i to im gratulujemy.
Y, Skąd wzięła się dzisiaj niemoc wasza?
No, na pewno na wiele nie pozwolił przeciwnik. Trzech, trzech wysoko ustawionych zawodników nie pozwalało nam kreować grę. Sytuacje, które stwarzaliśmy, no niestety nie wykończaliśmy. Jak się nie strzeli, to, to ciężko o wygraną.
Ale mi się wydaje, że błędy indywidualne też w obronie za, y, po, przy tych dwóch bramkach zaważyły o tym wyniku.
Tak, no zdawaliśmy sobie sprawę, że przy tak doświadczonej i tak dysponującym takim potencjałem przeciwniku nie możemy sobie pozwolić na najmniejszy błąd i niestety yy, dwa razy mając piłkę straciliśmy ją i, i przeciwnik to wykorzystał.
Y, W następnym meczu y, gracie z, z rezerwami Sandecji Nowy Sącz. W tym, w tym czasie też gra pierwsza drużyna y, Sandecji, y, bodajże z Wigrami y, Suwałki, więc no tutaj będzie łatwiej o punkty.
No, nie uważam tak. Dla nas tak naprawdę nie ma znaczenia, yy, z kim rywalizujemy. Musimy się skupić na sobie, na swojej pracy. Przede wszystkim wierzyć w to, że z każdym możemy wygrać i czy to będzie pierwszoligowa Sandecja, czy, czy rezerwowa, no tam każdy trenuje yy, cały czas, jest w orbicie zainteresowań pierwszej ligi. Na pewno prezentują wysoki poziom i łatwo punkty nie będzie, ale mamy, mamy swój plan, mamy swój pomysł i idziemy po to, żeby powalczyć o zwycięstwo.
Dziękuję panu bardzo za rozmowę.